Siemano widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku z Rynku Steam. Tylko dzisiaj sobie pogadamy o naklejkach, o markecie, co tu się dzieje, a jutro sobie pogadamy o tym, w co warto inwestować. Nagramy taki film, czyli 8, a 9 wchodzą itemy z karnetu na market, więc sobie pogadamy o nich, co się dzieje, ale jeszcze zanim rozpoczniemy film, zapraszam Was na Pirate Swapika, czyli stronę do wymieniania swoich skinów. Dodatkowo na stronie macie darmowe $10 z kodzikiem ELzard przy wymianie, polecam sobie kodzik wpisać. Dodatkowo strona nie wlicza tutaj ceny craftów, więc wyjmiecie dużo przepięknych crafciorów, jest tego stronie od zawalenia. Dodatkowo czarmików też nie wlicza w cenę, więc możecie sobie snajpić naprawdę przekozackie crafty i przy wpłacie z moim kodzikiem dostajecie darmowe 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu 100 zł darmowe 35 ziko. Linka do strony znajdziecie w opisie materiału, polecam wbijać na stronkę i wymieniać swoje skiny. Przechodzimy do materiału. Powiem tak, tu mamy liczbę jakieś kilka drużyn, które będą też, wiadomo, w kwali. Komu kibicujecie, widzowie? Możecie śmiało napisać w komentarzach, jakiej tej drużynce kibicujecie. Ja oczywiście mam nadzieję, że będzie dużo nowych drużyn, żeby tutaj Austin jak najbardziej tym nie ucierpiało. I ciekawe, czy będą naklejki z tłem, bez tła, jak będą wyglądać, co oni wykombinują. Dodatkowo mam tutaj case trackera odpalonego, liczbę otwartych skrzynek, ponad milion skrzynek galerii otwartych, ale to w ogóle bez porównania, patrzcie, z Fever Case'em, który jest otwierany w 8 milionach. W 8, słuchajcie, milionach przez miesiąc. No jest to przeogromna liczba. Jezus, te budziki. No popierdzieli mnie. Jest to przeogromna liczba, słuchajcie. I naprawdę, no, wygląda to z daleka dobrze. No ale przejdźmy na market, co tutaj się dzieje, bo jest kilka ciekawych rzeczy. Jak możemy zobaczyć, Austin wygląda bardzo dobrze i powiem wam, że Austin może być tym turniejem, czekajcie, tym turniejem, który naprawdę wyjdzie fajnie i prezentuje się z daleka bardzo, bardzo dobrze. Zobaczcie, 2,35 kosztują pretendenci na ten moment. Zobaczcie, na ten moment podskoczyli też bardzo dużo, a tutaj z naklejkami, gdzie jest 16 drużyn, kapsuła kosztuje 2,60, zobaczcie, też wyskoczyła. Jak dla mnie zasłużenie, to będzie najdroższa kapsuła, ze względu na fakt, że to jest dużo drużyn. Prawdopodobnie niektóre z tych drużyn tutaj już nie zobaczymy, oby tak było i będą tylko w tej kapsule, więc oby, oby. I ta kapsuła się wydaje, że w przyszłości po prostu ma gwarantowaną dobrą. Czy tak będzie, to się okaże, ale trzymam kciuki. Sprawdźcie sobie jeszcze holo, czy tutaj się dobrze wszystko prezentuje i jak to wygląda przede wszystkim. Czy wygląda to fajnie, czy nie. No Falcon 150 zł. Mamy wzrosty, ale kurczę, na kapsułach, znaczy na naklejkach nie widzę takiego poziomu, że aż tak dobrze jeszcze może wzrosnąć, nie? Znaczy może, ale nie widzę, że to jakoś strasznie leciało. Jakoś nie widzę tej tutaj motywacji, chociaż może mi się tak wydaje. W ogóle fiku znowu do takich cen, no widzowie. No inwestycja wyszła z przekozacko, więc mam nadzieję, że coś tam jeszcze macie, jak ktoś ma.
I może sobie fajnie sprzedać. Co by tutaj więcej mówić? No chyba nie ma co tutaj nawet gadać. To wygląda po prostu kozacko, wygląda to po prostu kozacko. Ja mam 85 dych. <laughs> No przekozackie ceny. Wracając jeszcze do skrzynek. Możemy sobie zajrzeć tu jeszcze na skrzynki, jak to się prezentuje na ten moment na skrzynkach. Bo to też jest ciekawe. Skrzynia od złotu prawie złoty 70. Jakby ktoś się interesował, to ostatnio na wzrostach, zobaczcie, z złoty 30, złoty 40 do około tych złoty 70. To już praktycznie na tym można zarabiać. Snakebite wrócił do tych 3 zł, nie? Też był niżej, też był na tych dołkach, to fajne były ceny jak na Snakebite'a. I teraz mamy znowu te 3 zł. Czyli te ceny, które są dla mnie standardowe tych skrzyni spoza polidropów i one będą tak pewnie stabilnie trzymać tą cenę. Tak samo skrzynia załamania, zaraz bije te 3 zł i raczej powinna trzymać tą cenę, więc też mamy tutaj wzrost na tych skrzyncach, możecie zobaczyć. Mam nadzieję, że kupowaliście coś tam, chociaż po groszowych sztukach, wiadomo, wiem, że niektórzy gridowali do 2 zł, bo pisaliście o tym ze skrzynią załamania, ale mam nadzieję, że tak czy siak coś kupiliście, no bo to było też troszkę zawsze ryski, nie? Więc tak to się prezentuje. Czy jest tutaj coś ciekawego oprócz tych rzeczy? No, niedługo wlecą nam itemy z karnetu. No to wiecie chyba, że tak poleciało mózg operacji, jest w ogóle w kosmosie, jest to rekordowa cena. Moim zdaniem znowu manipulacja. I oprócz tego chyba takich super... O, znowu by się zmienił market na dolarki. Nie ma, no ta naklejka znowu poleciała w górę z karnetowych. Nie powinna nas to dziwić, do 307 zł poleciała powalone. No fajny craft, fajny craft. Naklejka, która będzie na popycie, można z niej dużo zrobić. I naprawdę przyszłościowo może dużo kosztować. Więc co widzę, to było na dzisiaj na tyle. Życzę miłego dnia, strzelcie subika na kanale, bo to motywuje do pracy. Cześć, cześć widzowie.